Witajcie w następnej Ale Degustacji. Tym razem piwo z BrewDoga Palm Beach, Pina Colada NEIPA, 6,5% alkoholu. Jeśli kochacie pina coladę, to będzie dla Was. <clears throat> Składniki. Woda, słód jęczmienny, toryfikowana pszenica, słód owsiany, chmiele, drożdże, naturalne aromaty. No piękne, naturalne aromaty. <clears throat> Nie chciało im się dodawać żadnego smaku, znaczy soku. Nie dali za dużo chmieli, żeby był ładny aromat. Może jakichś takich właśnie nowozelandzkich, kokosowych aromatów. Nie, po co? <clears throat> Zobaczmy, co napisali na ich stronie. Bo tam zawsze troszkę więcej piszą. Chmiele Ahtanum i Simcoe. No, w porządku. Słody. Karmelowy, dekstrynowy, <clears throat> słód owsiany, słód pale ale i toryfikowana pszenica. Nieźle. Piwo takie żółtawe, zamglone, piana. Okej, no drobne, średnie pęcherzyki. Tu już opadła, została taka obrączka na szkle, tak naprawdę. Aromat jest słodki. <clears throat> Pina colada po prostu. Jest trochę wanilii, jest kokos, jest ananas. Całkiem przyjemnie słodko. Okej. Jest to dosyć wyraźny aromat. Przejdźmy do smaku. Takie niskie do średniego nasycenie. Ciało jest w miarę lekkie. Znaczy, <clears throat> spodziewałem się cięższego, słodszego piwa. <clears throat> A jest, powiedzmy tak, średnie, no, do pełnego. Czuć podstawę słodową, czuć <clears throat> ziarnistość pszenicy, czuć taką lekką aksamitność owsa. Podstawa słodowa nie jest zła. Jest dosyć wytrawnie. Myślałem, że będzie dużo słodsze. No i później mamy te aromaty <clears throat> naturalne.
Jakby to powiedzieć delikatnie, poczułem się tak, jakbym się napił perfum. To jest tak chemiczne. Taki ma nieprzyjemny posmak, że no, koszmar. Piwo samo w sobie jest dosyć soczyste. I ta słodowość jest przyjemna. Ale później wchodzą te aromaty i no normalnie już zatyka. <clears throat> Tak jakbym się rzeczywiście perfum napił. Co jest bardzo nieprzyjemne. O. <clears throat> Wiecie co? Spokojnie mogliby zrobić piwo bez tych aromatów. Byłoby ono 10 razy przyjemniejsze w odbiorze. Same chmiele <clears throat> i słody. I nic więcej. Żadnych aromatów. Już by było 10 razy lepiej. O. Nie wiem, czy jak ktoś lubi piña coladę, to będzie to mógł przełknąć. Oh. Następne zrujnowane piwo od BrewDoga. Bez sensu. <clears throat> Zrobili to tylko i wyłącznie dla hajsu. Cięli koszty, jak tylko się dało. <clears throat> Zamiast nawet <clears throat> taki podstawowe piwo, tak? Te słody, te chmiele i nawet już po uwarzeniu dolać trochę tej wody kokosowej. Dodać odrobinę soku ananasowego. I już by było co innego. To by było przyjemne. A tak mamy <sighs> taki syf, że koszmar. <clears throat> I mam takie właśnie no, mieszane uczucia. No bo całkowicie odrzucam tą sztuczność. Ona jest paskudna. Ale podstawa ma naprawdę potencjał. Piwo, podejrzewam, że tak. <clears throat> Piwo bez tych aromatów byłoby całkiem, całkiem. Wykorzystać potencjał chmieli i słodów i nic więcej. I już by było ciekawe piwo. A tak to spieprzyli to. I jest coraz więcej piw od BrewDoga, które tak się kończą. Ciekawe smaki, na przykład jakieś landrynki, jakieś inne słodycze, jakieś ciasta.
No owszem, to jest interesujące, ale jeżeli to się <clears throat> osiąga naturalnymi metodami, a nie aromatem. No aromatem to można wszystko osiągnąć. Weźmie się zwykłego lagera, doda aromatu i jest, nie? No to nie jest dobre piwo, niestety. Ma potencjał, ale bez aromatów. No niestety nie popisali się, jak zwykle. <clears throat> Naprawdę tęsknię do tych pierwszych piw z BrewDoga, które były rzeczywiście konkretnie zrobione, słodowe, z wielką ilością chmielu i tyle. I one były super. Teraz to jest szajs. <clears throat> Nie wiem, kogo chcą przyciągnąć takimi piwami. Kogoś, kto nie wie, jak piwo smakuje chyba. Nie wiem, naprawdę nie wiem. Także omijajcie szerokim łukiem. No chyba że kochacie piña coladę. Ale ciągle to jest wielka sztuczność. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała. Jak mi się nie podoba to piwo. Także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, także będziecie na bieżąco, a przez to nie opuścicie żadnej nowej, ale degustacji. No i oczywiście możecie przesłać to wideo swoim znajomym i wypełnić komentarzami miejsce pod filmem. Wasze zdrowie. Slandziwa.